Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Ksiądz Łukasz Białk, jestem proboszczem parafii Świętego Wojciecha w Kielnie, też wykładowcą teologii duchowości w Gdańskim Seminarium Duchownym i też jestem postulatorem procesu beatyfikacyjnego siostry Judyty Urszuli Napierskiej na stopniu diecezjalnym.
To żebyśmy nie zapomnieli o tym ostatnim, bardzo zawsze ciekawym temacie, kim jest postać, którą chce ksiądz, no pewnie tak dziś trzeba powiedzieć, w jakimś sensie wypromować, pokazać wspólnocie wiernych, aby mogła kiedyś cieszyć się chwałą ołtarzy. Postać w pigułce, co o niej możemy powiedzieć.
Siostra Urszula Napierska jest siostrą, która należała do Zgromadzenia Córek Maryi Niepokalanej. Jest siostrą, która miała bardzo wielkie pragnienie być osobą konsekrowaną, być osobą poświęconą Bogu. Jak się okazuje, to jej pragnienie miało wielkie uzasadnienie w osobistych doświadczeniach Jezusa Chrystusa, dlatego że była mistyczką, doświadczyła wielu darów mistycznych, doświadczyła również dręczenia złego ducha. Natomiast takim szczególnym rysem jej powołania było to, że stawała się matką duchową dla wielu kapłanów. Zresztą cała sprawa związana z rozpoznaniem sprawy siostry Urszuli wiązała się właśnie w, z tym, że kiedy zmarła w dwa tysiące pierwszym roku, to kapłani sami zwrócili się do Matki Generalnej Zgromadzenia Sióstr Maryi Niepokalanej, żeby wszcząć badania nad rozpoznaniem świętości siostry Urszuli, bo była na pewno osobą niezwykłą. Wiemy o tym, że wielu kapłanów, nawet biskupów obecnych znało ją, korzystało z jej posługi. Tak naprawdę, kiedy przyglądamy się temu zakresowi jej życia i działania, to, to jest to proces, który no, odsłoni nam też taką prawdę o modlitwie wstawienniczej za kapłanów. Bardzo się z tego cieszę. Myślę, że Kościół potrzebuje dzisiaj bardzo nie tylko modlitwy za kapłanów, ale też ofiary za kapłanów i na pewno siostra Urszula, która miała taki rys swojej duchowości, jest tutaj cenną osobą. Na razie prowadzimy tak zwane działania przedprocesowe, dlatego że formalne rozpoczęcie procesu, takie kanoniczne, planujemy na dzień osiemnastego października tego roku. Ksiądz arcybiskup zatwierdził już tę datę. O godzinie jedenastej będzie uroczysta msza święta w Katedrze Oliwskiej, potem zaprzysiężenie Trybunału i potem też okazja do spotkania ze świadkami.
Natomiast ten rok był dla nas taki też przełomowy, szczególny, dlatego że trzeciego stycznia w uroczystość święto we wspomnienie imienia Jezusa otrzymaliśmy nihil obstat ze Stolicy Apostolskiej, które jest takim potwierdzeniem możliwości rozpoczęcia tego procesu. Wcześniej była zgoda Konferencji Episkopatu Polski, więc no, sprawa jest w toku. Cieszę się i, no i mam nadzieję, że doczekamy pomyślnego finału, chociaż pracy jest bardzo dużo.
Wiemy, że w tym przypadku ogromnie wa- ważna jest ta fama sanctitatis, a więc jeszcze jedno dopowiedzenie, w których miejscach, miejscowościach żyli i żyją świadkowie jej życia, aby ewentualnie mogli pomóc i zgłaszać się w procesie kanonizacyjnym.
Żeby odpowiedzieć na to pytanie, to też nie jest takie proste, dlatego że no, wielu świadków mieszka w Gdańsku. W Gdańsk Nowy Port to jest miejsce, w którym siostra mieszkała i też wokół tego terenu jest najwięcej świadków, ale wiadomo, że na skutek różnych doświadczeń życiowych pewne osoby z Gdańska się przeprowadzały, inne osoby przywędrowały z innych miejsc, z którymi miała styczność siostra właśnie czy do Gdańska, czy na tereny Trójmiasta. Więc na pewno jesteśmy w kontakcie z tymi świadkami, których zamierzamy powołać do udziału w procesie. Ale to jeżeli chodzi o kapłanów, bo to też dla nas taki zawsze pewnie no, cenny materiał dotyczący świadectwa, to, to jest Gdańsk i okolice. No jest też jeden świadek, który to siostra zakonna, która my nazywamy ją świadkiem koronnym, że ona była świadkiem też agonii siostry Urszuli. Siostra Urszula przeżywała taką agonię, czyli zjednoczenie z Jezusem cierpiącym w piątek. Bardzo niewiele osób o tym wiedziało. To była raczej rzecz ukrywana, żeby nie robić sensacji. Natomiast mamy siostrę, która jest świadkiem tych wydarzeń, ale pozwolicie Państwo, że ona jeszcze zostanie anonimową dla dobra procesu. Zresztą sama siostra nie, nie chciałaby być jeszcze ujawniana w tej sprawie, więc to no, takie zadanie postulatora, który musi pilnować pewnych spraw proceduralnych, bo za nie jest odpowiedzialny, z czego się cieszę i co staram się rzetelnie wypełniać.
Proszę księdza doktora, oficjalnie na kapłana mówi się duchowny. To jest takie pojęcie niejako urzędowe w wykazie zawodów. Duchowny to ten, który więc ma być specjalistą duchowości w sposób szczególny. Ksiądz jest właśnie wykładowcą z zakresu duchowości, specjalistą w tej dziedzinie. Proszę powiedzieć, co to jest teologia du- duchowości? O czym przede wszystkim powinniśmy pamiętać, kiedy słyszymy to stwierdzenie?
Teologia duchowości to jest takie zagadnienie wśród różnych dyscyplin teologicznych, które dotyka bezpośrednio naszej relacji z Bogiem i tego, jak ta relacja się rozwija. Wiemy o tym, że takim obiektywnym początkiem życia duchowego jest Chrzest Święty, który wprowadza nas w zjednoczenie z Bogiem, w tajemnicę życia nadprzyrodzonego Trójcy Świętej.
Ale ten obiektywny początek życia duchowego domaga się też pewnego dopełnienia, to znaczy pewnego subiektywnego kroku, który jest wyborem Boga. I kiedy w człowieku ten krok się dokonuje, to znaczy kiedy człowiek świadomie wybiera Jezusa Chrystusa jako Pana swojego życia, jako tego, za którym chce iść, jako tego, wobec którego chce przyjąć postawę ucznia, wtedy zaczyna się głębszy proces modlitwy. Bo tak to rozumiemy, że teologia duchowości, ona przede wszystkim ma nam pokazać, na czym polega relacja głęboka, duchowa relacja człowieka z osobą Boga. I najbardziej ta relacja jest żywa i dynamiczna właśnie w procesie modlitwy. Wiadomo, że my w ramach teologii duchowości potrafimy ten temat rozpracować bardzo szczegółowo, bardzo głęboko, pokazując proces zjednoczenia, proces oczyszczeń. Natomiast dla przeciętnego człowieka wystarczy taka wiedza, która pokazuje, że na podstawie modlitwy jesteśmy w stanie określić głębię oraz bliskość Jezusa, który w nas działa. Bo to jest, myślę, doświadczenie każdego wierzącego, że kiedy po prostu się modli, kiedy się otwiera na świat nadprzyrodzony, czyli na świat duchowy, to ten świat zaczyna w nim żyć, zaczyna go przemieniać. I taka osoba, która jest pociągana do tego świata, też zbliża się do Boga. I, i właśnie teologia duchowości pokazuje nam różne etapy, które dzieją się w ramach jednego procesu, nazywamy to naukowo procesem życia duchowego, który jest dynamiczny tak jak życie. Wzrastamy, przechodzimy momenty oczyszczenia, próby, przechodzimy momenty, w których doświadczamy szczęścia i radości, a jednocześnie takiego poczucia jakby pustki ze strony Boga, czyli Bóg daje nam momenty doświadczenia, oczyszczenia, często wprowadza nas w kryzys po to, żeby sprawdzić to, co do tej pory, do tej pory wypracowaliśmy w ramach życia duchowego. Jest to bardzo żywe zagadnienie. I, i owocem tego, że tak jest, są święci, bo tutaj nie mówimy o żadnym procesie, który jest abstrakcyjny, który jest naukowy, który jest czysto teoretyczny, bo osoby święte to są po prostu załączniki do tematu dotyczącego życia duchowego, dotyczącego duchowości. Do tego jest powołany każdy człowiek. I, i dlatego Kościół nam pokazuje bogactwo świętych, którymi są zarówno ludzie świeccy, młodzi, jak i w podeszłym wieku, ludzie w sile wieku, także księża, osoby życia konsekrowanego. Właściwie każdy stan dzisiaj i niemalże wiele zawodów są reprezentowane przez swoich przedstawicieli, którzy są po prostu świętymi. No myślę, że bardzo mocno przemawiają do nas święci czy błogosławieni ostatnich czasów, wśród których no, znajdujemy na przykład Karola Acutisa, młodego chłopaka, który porusza się bezpiecznie w przestrzeni internetu, jednocześnie tworzy świetne relacje ze swoimi rówieśnikami, a jednocześnie prowadzi głębokie życie duchowe, zażyłe, kocha Jezusa, wyraża tę miłość przede wszystkim w szacunku do, do Eucharystii, w rozumieniu tajemnicy Eucharystii, że, że to nie jest coś, tylko to jest ktoś, kto, kto jest żywym Bogiem, kto wchodzi w relację ze mną, kto mnie przemienia.
kto mnie umacnia, oczyszcza. Nie wiem, też Joanna Beretta Molla. No jest mnóstwo. Bardzo piękne są te współczesne przykłady świętych, którzy pokazują, że w codzienności życia wchodzi się w przestrzeń doświadczenia duchowego, no i w ten sposób osiąga się świętość. Oczywiście, <laughs> kiedy patrzymy na świętych, to się cieszymy i, i widzimy ten ostatni, finalny etap procesu uświęcania, ale należy pamiętać, że on nie jest taki łatwy, dlatego że człowiek nosi w sobie jakieś piętno grzechu pierworodnego. W teologii duchowości nazywamy to pęknięciem ontycznym, czyli pewne obciążenie, pewne nachylenie ku łatwości grzeszenia. No i wiemy, że to trzeba też porządkować, trzeba też poddać to łasce Bożej. Stąd kiedy mówimy o życiu duchowym czy, czy o duchowości, to, to mówimy też o takim jakby dwustopniowym procesie. Z jednej strony to jest proces oczyszczenia, proces uporządkowania człowieczeństwa, bo, bo łaska Pana Boga bazuje na naturze, więc cały proces ascetyczny, tak, tak to się nazywa w teologii duchowości, a jednocześnie proces mistyczny, czyli nabudowania działania łaski na tym, co jest naszą naturą, co, no kim my jesteśmy po prostu.